Gminne obchody Święta Niepodległości w gminie Gromnik rozpoczęły się mszą świętą w kościele parafialnym w Siemiechowie.
Stajemy dzisiaj 11 listopada 2019 roku przed ołtarzem Pańskim, mając jeszcze żywo w pamięci ubiegłoroczne obchody stulecia odzyskania przez naszą Ojczyznę niepodległości. Przyszliśmy dzisiaj na mszę świętą, aby podziękować Bożej Opatrzności za dotychczasową opiekę nad naszą Ojczyzną, nad nami i prosić dla niej i dla nas o pokój wewnętrzny i zewnętrzny oraz o pomyślny rozwój społeczno-gospodarczy.
Tuż po niej odbył się koncert pieśni patriotycznych w wykonaniu orkiestry dętej z Siemiechowa, podczas którego zabrzmiały znane utwory niepodległościowe w przepięknych aranżacjach.
Druga część obchodów odbyła się w Gromniku. Tutaj poszczególne delegacje złożyły kwiaty pod obeliskiem znajdującym się obok Urzędu Gminy Gromnik.
Już od kilkunastu lat świętujemy to dość tak, nawet w czasie to dość długo. Zaczynamy rano w Siemiechowie mszą za ojczyznę i później przepiękny, patriotyczny koncert Orkiestry Strażackiej w Siemiechowie. Oczywiście podparty również występem solistów, pieśni, piosenki patriotyczne, wojskowe.
Utwory zostały wykonane przez naszą orkiestrę, natomiast w różnym opracowaniu tych utworów patriotycznych jest dosyć dużo. Często grane i przez nas grane to właśnie między innymi mieszanka melodii filmowych, Szara Piechota, Pierwsza Brygada, Póki Polska żyje w nas. Dzisiaj też taki utwór został wykonany w Siemiechowie i wiele innych.
I druga część to po południu. Zaczynamy od złożenia wiązanki pod obeliskami i następnie część artystyczna dzisiaj Kochamy Cię Polsko w wykonaniu artystów z Krakowa.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. I razem my, pierwsza brygada. I my, pierwsza brygada. Strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Przez wiele, wiele lat, trudno powiedzieć już ile, na takich uroczystościach biorę udział jako prezes straży, jako przewodniczący rady, jako radny. I myślę, że co rok jest coś nowego i można powiedzieć, że bardziej pięknie to ludzie robią. I druga sprawa, po co to robią? Po to to robią, by przypomnieć, że 11 listopada to jest symbolem naszego zwycięstwa w 1918 roku.
Ponieważ gdybyśmy tego nie przypominali, to nasze dzieci, wnuki, my już dorośli, a dziadki, którzy wiele też pamiętają, ale nie wszyscy, żeby o tym wiedzieli. Ponieważ żeby być dobrym patriotą, to trzeba te święta kultywować.
Chciałem tu jeszcze podkreślić bardzo ważną rzecz, bo to robimy oficjalnie, natomiast nasi mieszkańcy również, chciałem pochwalić, świętują. Jechaliśmy dzisiaj ulicą Jana Pawła II. Jestem pod wielkim wrażeniem wystrojów. Praktycznie wszystkie domy, budynki były wystrojone flagami. To też jest symptom czy znak, że jesteśmy patriotami.
Kolejna rocznica odzyskania niepodległości stwarza okazję do rozmowy o tym, jak udało się odbudować wolną Polskę, co znaczyło wtedy, a co znaczy dziś być suwerennym państwem, jak dbać o niepodległość i czym jest ona obecnie dla młodych Polaków.